Witajcie, pora przyjrzeć się kolejnemu Transformerowi z trwającej cały czas linii Legacy. Tym razem padło na jeszcze innego Pretendera, jednak w odróżnieniu od wcześniej prezentowanych Iguanusa i Bombbursta, nowego, odświeżonego przedstawiciela tej malowniczej ekipy upakowano w klasę Deluxe. Przed wami Legacy Skullgrin. Ten kolega o ujmującej fizjonomii to ciekawy przypadek. Przebywając poza swoją pretenderową powłoką, Skullgrin wykazuje sporą dozę ogaru i inteligencji, często przykładając przy tym swoje korzyści nad ogólnodeceptikońską sprawę. Z kolei zamknięty w swojej potwornej skorupie staje się niezbyt lotnym brutalem rozmiłowanym w demolce. Trochę taki motyw rozdwojenia jaźni, Jekyll, Hyde, te sprawy. A szkoda, że taka nietypowa postać nie przewinęła się przez żaden serial animowany, bo mogłoby to być zabawne. No ale zawsze zostają jego komiksowe występy. Oryginalna zabawka z 1988 roku była niedużym robotem transformującym się w cybertroński czołg, zamykanym niczym w sarkofagu w powłoce przywodzącej na myśl jakiegoś potwora rodem z Masters of the Universe, czy jakiegoś innego fantasy trolla z ala czaszkomordą. A, te projekty Pretenderów. O Skullgrinie przypomniano sobie w 2010, kiedy został wydany w linii Generations, w której był remoldem Straxusa i był to też pierwszy wypadek, kiedy dokonano zintegrowania trybu robota ze starym projektem powłoki. Skullgrin pojawił się jeszcze jako miniaturowa figurka Prime Master Power of the Primes, gdzie wrócono do konceptu osobnej powłoki, no i wreszcie mamy tegorocznego Legacy i znowuż tryb robota posiada elementy oryginalnej skorupy, także cykl raz tak, raz tak jakoś się powtarza. Nowy Skullgrin, tak jak jego odpowiednik z końcówki lat 80., transformuje się w cybertroński czołg z wieżyczką wyposażoną w parę dział. Pojazd, jak to cybertrońskie tryby, futurystyczny, na pierwszy rzut oka można go uznać za typowego hovertanka, unoszącego się blisko nad ziemią za pomocą jakichś, nie wiem, antygrawitacyjnych cudów. Jednak po bliższym zapoznaniu się z tą zabawką można to podać pod wątpliwość, albowiem jest to w istocie pojazd jakby hybrydowy. Przednia sekcja nie ujawnia w ogóle źródła napędu, natomiast w tylnej mamy już wyraźnie wyeksponowane gąsienice. Można podejrzewać, że z przodu również znajdują się takowe, tylko są zabudowane całkowicie przez pancerz, a może tylko część czołgu dotyka podłoża, a część lewituje. No trzeba to zostawić domysłom. Acz muszę przyznać, że te niedomówienia delikatnie mi tu przeszkadzają. Wolałbym albo widzieć tutaj drugą parę gąsienic, albo po prostu uznać Skullgrina za pełnego hovertanka, nie wiem, jak na przykład Clobber z Cyberverse. Prezentowany tu tryb pojazdu wydaje mi się trochę niespójny przez takie zagwozdki. Nie pomaga też fakt, że nie ma nawet pod spodem żadnych mini kółeczek, więc no nawet nie potoczy się ładnie, tylko trzeba nim sunąć po podłożu. No i forma sama w sobie nie jest też specjalnie ciekawa. Dużo tutaj wizualnie robi ta wieżyczka, jest fajna, dwa działka wyglądają kozacko, można nimi kręcić i unosić niezależnie od siebie, ale jest to chyba jedyny element, który jakoś tu bardziej się wyróżnia. No jeszcze ta broń biała przyczepiona do boków maszyny, para jednosiecznych mieczy. Poszerzają one prostą bryłę czołgu i wygląda to nawet ok, trochę jak takie wąskie skrzydełka, jednak jeśli je wyczepimy i zrobimy to samo z wieżyczką, to kształt tego trybu pojazdu robi się od razu jakiś taki nijaki, długi, wąski, takie płaskie coś, jakby cybertrońska deska do prasowania z tą jedną skromną parą gąsienic. Nie mogę się oprzeć wrażeniu, że no można to było zaprojektować minimalnie ciekawiej i chyba nie czepiałbym się tak tego trybu, gdyby był chociaż solidniejszy. Bardzo mi tu przeszkadzają te dziury po bokach, przez które widać stawy biodrowe i trochę głowy robota. No, nie wygląda to zbyt estetycznie. Gdyby zmieścić tutaj gdzieś jeszcze jakieś takie małe składane panele owijające się wokół tego, no to już wyglądałoby to lepiej. A sam kształt jest po prostu mało emocjonujący. Gdyby Skullgrin miał jeszcze pod spodem składany port, to mógłby robić za tarczę do trzymania przez inne figurki. Taki klocek. Porównania. Skullgrinowi coś strzeliła ambicja do jego czaszkołba i postanowił być większy od poprzednio wydanych Pretenderów. Nie mogę powiedzieć, żeby mi to jakoś strasznie przeszkadzało, ale rozumiem zdanie tych, którzy to krytykują, bo fajnie by było jednak trzymać jedną podgrupę w pasującej do siebie skali. Mini Pretendery z Power of the Primes pasowały każdy do każdego, a tutaj wjechał nagle Deluxe po dwóch core. Mówię, dla mnie to nic strasznego, ale rozumiem krytykę decyzji. Czekamy na Bludgeona z Legacy, a tymczasem można Skullgrina zestawić z Bladem z serii filmowej, który jako stary Voyager wypada naturalnie masywniej w tym porównaniu. No i jeszcze na koniec dla odmiany inni czołgiści, Combiner Wars Brawl oraz Siege Brunt. Tryb pojazdu może nie jest zbyt ciekawy, za to transformacja jest całkiem angażująca. W paru miejscach ten prosty alt mode nawet zaskakuje. Najlepiej zacząć od wyczepienia gąsienic, które pójdą na łydki robota, unoszone na tych białych panelach, rozsuwamy schowane z tyłu ramiona i podnosimy je na małym sliderze. Po podniesieniu klapki na górze można wyłuskać ze środka głowę i obrócić ją, zamykając następnie konstrukcję. Nogi się rozdziela, wydłuża, dalej trzeba rozprostować stopy i uformować łydki, wpinając gąsienice. I tutaj trzeba jakby wyczuć to połączenie, bo zdarza się, że te elementy spinają się zresztą trochę słabo przez miękkie zatrzaski. Po uformowaniu nóg Skullgrin jest praktycznie gotowy. Pozostały ostatnie kroki. Wyłuskanie dłoni z przedramion oraz korekta głowy. Fajnie, że ma ona aż dwa kroki w transformacji. Najpierw trzeba rozsunąć duże rogi na boki, a mniejszą parę wyciągnąć z tyłu. Działu z trybu czołgu nie trzeba wcale wyciągać i wpinać osobno po przemianie, ale bez nich konwersja jest trochę przyjemniejsza. Dajmy mu od razu jego miecze, niech się chłopaku cieszy, że ma coś w garści. No i voilà, gotowe. Nudny tryb pojazdu w całości rekompensuje niecodzienny tryb robota. Mówiłem już o tym parę razy, ale powtórzę się. Kocham to wizualne szaleństwo i 80sowy posmak Pretenderów i nie inaczej jest w wypadku Skullgrina. Stopienie w jedną całość powłoki potwora z trybem robota wyszło znakomicie. Jest tu to wrażenie obcowania z trolem czy demonem z samego dna piekieł. Robot ubrany po prostu w takie kościane elementy opancerzenia zamiast tej organicznie wyglądającej powłoki. I w sumie taka diabelska, technoorganiczna prezencja jak nic pasowałaby do Dooma. Teraz na to wpadłem. Łeb jest po prostu cudowny. Uwielbiam tę przerośniętą czachę wyglądającą jak spreparowana z truchła jakiegoś demonicznego barana, czy w ogóle innego diaboła. Fantastycznie wyglądają te zębiska, zwłaszcza przerośnięte boczne kły. Do tego jeszcze te rogi, różowe ślepia. No, jest to bardzo specyficzne na tle bardziej konwencjonalnych transformerów, ale mnie jako fana takich dziwactw totalnie kupuje. Słyszałem o sugestiach, że spoko by było, gdyby ta czacha była maską zakładaną na normalną głowę i myślę, że takie rozwiązanie też byłoby całkiem cool, ale tak jak jest i tak mi pasuje. Zwłaszcza jeszcze, że głowa ma fantastyczną ruchomość. Daleko osadzony staw kulkowy gwarantuje sporą swobodę w obracaniu czerepem. Skullgrin może nawet popatrzeć w górę i to w szerokim zakresie. Może spojrzeć, przycelować i wypalić z dział na plecach prosto w namierzony cel.
W porównaniu do demonicznej facjaty korpus prezentuje się tak zwyczajnie, jak tylko się da. Po prostu takie transformerowe ciało numer 100 któryś. Są tu minimalne detale urozmaicające powierzchnię, malutkie, umieszczone centralnie logo Decepticonów. No projekt po prostu tak zwyczajny, że wzrok od razu kieruje się na te wszystkie kościane dodatki zdobiące ramiona i pas. No zwłaszcza ten drugi prezentuje się wspaniale z tą czachą, udającą właśnie jakby klamrę pasa. No wypisz, wymaluj idealne gacie dla szkieletora z Masters of the Universe. Podobnie fajnie wyglądają kolczaste naramienniki. Z tyłu nóg, jak wspomniano, lądują gąsienice i to chyba jedyny element designu przypominający, że Skullgrin jest transformerem, a nie potworem w futurystycznym pancerzu. Z wieżyczki zwisa jeszcze dodatkowo mały ogonek kompresowany w trybie czołgu. Śmieszny, można nim sobie pomerdać. W ramionach mamy standardową ruchomość prezentowaną teraz przez niemal wszystkie figurki z głównych linii, nie ma jedynie obrotu w nadgarstku, który przydaje się postaciom operującym bronią białą. Niemniej wykorzystując zawias transformacji można opuścić trochę łapkę i wówczas Skullgrin będzie wyglądał, jakby groził przeciwnikowi albo go wskazywał. Wygląda to całkiem fajnie i pomaga w ekspresyjnych ustawieniach. Słówko na temat samych mieczy. Tak w zasadzie są to fuzje działek i mieczy, albowiem wieńczą je otwory sugerujące lufy, więc można je też pewnie wykorzystać jako spluwy. Wyglądają w porządku, tylko niestety do ich odlania użyto elastycznego gumowatego tworzywa. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Jak do tej pory większość nowych akcesoriów powstawała z normalnego, twardego plastiku. Na całe szczęście tym razem udało mi się uniknąć klątwy gumowych akcesoriów i o dziwo miecze są proste, nie wykrzywiły się już w opakowaniu, więc akurat w tym wypadku nie dbam szczególnie o te zmiany materiału. Ale Skullgrin nie musi wywijać tylko mieczami, działka są odczepialne. Łącznik z ogonkiem zresztą też, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby uzbroić Decepticona w broń palną. I tutaj na polu modowalności prezencji z uzbrojeniem ta figurka naprawdę błyszczy. Z racji tego, że gany i miecze mają sporo punktów podczepienia, a sam Skullgrin ma jeszcze dodatkowo dwa porty pod przedramionami, można sobie te elementy podczepić na kilka sposobów. Nie tylko trzymać miecze w dłoniach, ale na przykład przyczepić we wspomniane porty, trochę jak ostrza głównej bohaterki z serii BloodRayne. Analogicznie można zrobić z działkami, albo w ogóle połączyć miecze i spluwy, wykorzystać do tego efekty strzałów, a nawet zrobić działka strzelające mieczami, bo <laughs> czemu nie? W grę wchodzi też wykorzystanie podstawek, a że pozywalność głowy jest tak dobra, nie ma problemu z odtworzeniem bardzo przekonującej pozy w locie, gdzie działka posłużą za dyszę jetpacków. I tak można sobie lecieć na koniec świata jeszcze dalej, wklepać Autobotom. Druga porcja porównań. Skullgrin z mniejszymi kolegami. Dobra chłopaki, pokażcie tego, co was przegonił z boiska. Dalej z kolegą Bludgeonem. Chodzą chyba słuchy, że nowy Blood miałby być remoldem właśnie Skullgrina. Jestem nawet ciekaw, jakby to wyszło. No i na koniec z innymi decepticońskimi pancernymi. Reasumując, fajna figurka, kozacki tryb robota, sporo opcji bawienia się z uzbrojeniem, naprawdę świetna stylowa, no tylko ten tryb pojazdu został tu potraktowany po macoszemu, ale dla zabawy, jaką miałem z robotem, jestem to w stanie wybaczyć. Polecam tak figurkę, jak i siebie na przyszłość. To by było tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę, zachęcam oczywiście do zostawienia komentarza, odwiedzenia mojego Instagrama oraz Discorda i trzymajcie się. Miłego ubierania choinki.